Dołączyłem na Panda S M P. Jest to serwer z mechaniką rotacji serc, którą już każdy dobrze zna, oraz klasami dla graczy, ale nie martwcie się, nie jest to mechanika z serwera Plemię S M P, chociaż na filmie pojawią się również takie niki. Są to zupełnie customowe klasy, a moją jest Mandalorian, posiadający kuszę Quick Charge pięć, Haste cztery, Resistance cztery oraz Slowness dwa. Od razu po wejściu na serwer postanowiłem zabić Dyr Pingwina. Później moje losy nie były za dobre, ponieważ musiałem ogarnąć wszystkie itemy samemu, bez niczyjej pomocy. Zaczynając od pierwszego drewna, kończąc na secie. No to skoro to mam już ze sobą, to pora przejść do ciekawszej części filmu, czyli pierwszej próby zabicia mnie oraz kolejnych. Witam.
Jesteś już?
No jestem, jestem w tej wiosce.
Blisko?
I ty teraz w całym netherite secie na mnie wyskakujesz pewnie.
Widzę. No nie, ja stoję na wieży.
Jakiej wieży? Gdzie ty masz wieżę?
A, bo ty jesteś chyba w drugiej, s- po drugiej stronie wioski. Poczekaj.
Czekaj. A faktycznie.
Idę do ciebie.
Czekaj. Czekaj, zaraz już będę. O, widzę cię.
O, siema, ale nie bij mnie.
Siema.
Nie bij mnie.
Dobra. Yy. No i właśnie tak myślałem. Tak jak widzicie, to łowca rzucił się na mnie w całym netherite secie i teraz zobaczcie, jak z tego wyszedłem. Kto by się spodziewał?
Kto by się spodziewał, no właśnie. Kto by się tego spodziewał.
No. Plus jeden, każdy by się spodziewał. Ale ty jesteś ezem!
Tak.
Ale ty jesteś ezem! Ty jesteś takim ezem. Trochę dlatego, że ukradłem komuś stone'a z budowli, ale głównie to dzięki moim umiejętnościom gry na pianinie z roku dwa tysiące sto trzydziestego siódmego. A później po dwóch moich nienagranych śmierciach zduelowałem się z Władcą L.
No!
Aha.
No!
Ej, o, to
A czemu
Mending.
wolę uciekać, bo tu Peterix tu jest.
Minerek zabił najbliższego? Czemu Minerek zabił najbliższego? A czemu Minerek zabił Kubiksosę?
No nie, no tak.
Władca kontra Barteku. Nikt się nie spodziewał takiego pojedynku.
O, Pakers!
No please! Władca gin!
Ja próbuję coś zbudować, ale wiem, że mi nie wyjdzie nic dobrego.
No czemu władca?
Ja zbudowałem.
Ej, kto, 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 kto by mi pomógł po, y, ten, y, na
Kubik, pomóż mi.
Ej, ej, kto mi pomoże? Peter mnie bije, kto chce go zabić?
Co mam zrobić? Co mam...
No ja właśnie.
Ja, ja jestem, ja jestem bardzo daleko od spawnu, więc nie.
Barteku, chodź! Nie bij go, Barteku, bo będę musiał cię zabić.
Okej. No a później zająłem się odrabianiem itemów oraz przejściem do bazy, a później stało się to.
Ale tak teraz szczerze, ty nas chcesz zabić.
No, oczywiście.
Ale po co? Jak my sojusz mamy?
No.
Nie podpisywałem umów.
To nie mamy umowy.
Dlaczego?
Dlaczego chcę was zabić? Bo to jest po prostu dla mnie lepsze wyjście. Będę miał siedem serc, a wy będziecie mieli.
Wiesz, ja ci bym mu... Ja ci ogólnie chciałem tak po prostu dać serce, ale...
No to właśnie, no to dasz mi serce. To możesz mi nawet teraz dać.
No.
To wtedy nadal będziemy w teamie.
Nie, zaraz. Jak... Nie, czekaj.
Eee!
Dawaj go, dawaj go!
Ej! No ej! Nie byłem na to gotowy.
Ja też nie byłem, bo ja nawet nie wiedziałem.
No, dawaj!
Eee!
Będziesz orać.
No ta!
Ej, podku- potuję się, potuję się.
Potę wypił.
Co wy robicie?
Ej, powiesz, że ja ci jakby nic nie biję.
O, sorry!
Ja ci jakby nic nie biję, to...
Co ty robisz? Naprawdę?
No.
Wy też chcecie tak skończyć?
Nie, no na niby. Ale bez krysztali, powiesz, że my przewagi nie mamy.
To ty mnie chciałeś kilnąć.
Bez krysztali. O.
No co wy mi robicie?
Jest! Jest!
Podobno w teamie jesteśmy.
O, on ma... O, jak on tak szybko regeneruje?
Podobno w teamie byliśmy.
Yy, ten.
X D.
Czy ty nas chcesz zabić?
No właśnie.
Nieprawda.
No, prawda.
No co ty przed chwilą mówiłeś? Wiem, albo mi się wydaje, albo on złote jabłko zjadł, a nie. Ej, a czy naprawdę od nas uciekasz, jak my, jak mamy dwa razy gorsze sety od ciebie, ja ci nawet pół serca jeszcze nie zadałem.
Ale on ma stręża. Tak, on ma stręża.
Ty też masz stręża. No chodź się bić.
Już nie mam.
Nie no, ale kryształy. Weź się normalnie klep z nami, bez krysztali.
Nie.
Barteku, a ty go naprawdę chcesz klepać?
To on chciał nas, no to...
Teraz nie mogę gadać, jak coś. Zaraz.
Masz kryształy, Barteku?
Nie.
Barteku.
Nie no, co wy robicie? Ja nie mogę.
Jest! Mamy.
O!
Ja, ja was nawet nie chciałem zabijać.
Szymbot chciał nas zabić, ale my postanowiliśmy być pierwsi, lecz potem wybił nam wszystkich wieśniaków i musieliśmy przenieść miejsce bazy.
Make me sleep like a young child in warm milk. You held me tight when I pushed you away. You turned my sorrow into.